I otrzymano z tej Roksek na kolejny film na moim kanale i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć dostęp do Robloxa, jeżeli go jeszcze nie macie, ponieważ Roblox już, słuchajcie, działa, jeszcze nie dla wszystkich, jak widzicie, ale już, słuchajcie, dla niektórych działa i można już, słuchajcie, wbić. Pokażę wam dzisiaj, jak możecie szybko zrobić ten dostęp. Jest to tylko chyba możliwe na komputerach aktualnie, ale jak gracie na telefonie, to pewnie jutro już powinno być wszystko dostępne, ale to, słuchajcie, to jeszcze zobaczymy, moim zdaniem to wszystko będzie jutro dostępne, ale zanim ogólnie wam to pokażę, to przypominam wam o zostawieniu suba, dzwonem, łapki w górę i napisać w komentarzu, czy już wam działa Roblox, czy dopiero będziecie teraz wbijać, żeby w ogóle wam to zadziałało. Jeśli tak, to mam nadzieję, że wam się uda i będziecie mogli zagrać na przykład w moją gierkę, bo słuchajcie, no chyba warto, to nie, może nawet uda nam się topkę wbić, jak widzicie, aktualnie jesteśmy 12 osób gra Fightmana, jest moc, jest moc, słuchajcie, 3000 Pet Simulator. Ale dobra, ogólnie powiem wam, jak możecie łatwo wbić. I to, słuchajcie, naprawdę, naprawdę nie jest trudne. Wystarczy, słuchajcie, wejść na stronę windscribe.com. To jest, słuchajcie, taka stronka, tu jest Windscribe, aktualnie nie mogę wbić sobie tutaj, nie wiem czemu, może dlatego, że serwery wywaliło, dokładnie, więc jak ktoś, słuchajcie, chce bić, to musi mieć albo to na kompie już, bo wtedy będzie najłatwiej, albo to jakoś pobrać. O, na przykład mi się teraz załadowało. Pobieracie, robicie tutaj konto i potem, słuchajcie, możecie tutaj ogólnie takiego VPN nałożyć, po prostu tepnąć się na inny serwer. Jak aktualnie, jak widzicie, mam coś takiego, jestem aktualnie nie w moim po prostu, nie jestem na Polsce, tylko teleportuję się, słuchajcie, na Londyn, na Custard. I to musicie zrobić, tutaj macie wszystkie serwery i lecicie na London Custard. I tutaj, słuchajcie, możecie sobie wbić i wtedy macie dostęp do Robloxa. Znaczy nie wiadomo, czy zawsze będziecie mieli, więc popróbujcie kilka razy. Mi to po drugim razie siadło, ale zadziałało i słuchajcie, mam dostęp, jak widzicie, mogę odświeżyć. Normalnie mi już działa, oczywiście nie róbcie tego na siłę, jak wam nie działa, to będzie i tak dostępny dla każdego za chwilę. Ale jak widzicie, możemy sobie wbić do jakiejś gierki. Okej, okay, play. I jak widzicie, uwaga, uwaga, odpala nam się Roblox. Okej, nie było logowanie, serio jest logowanie znowu, nie wierzę. No i słuchajcie, ogólnie logowanie wyskoczyło mi kilka razy, raz mi się udało zalogować. Teraz chciałem wam to pokazać, to oczywiście coś zrąbałem i nie działa. Więc spróbujmy jeszcze raz, słuchajcie. Może teraz zadziała? No niestety nie działa, słuchajcie, niestety nie działa, to sobie wam tego nie pokażę. Fajnie, fajnie, chciałem wam to pokazać, a to aktualnie nie działa. O dobra, jestem, nie wiem, coś się zbugowało chyba. Okej, dobra, coś się zadziałało, nie wiem czemu, biję po prostu od nowa na stronkę. Ja widzicie, jestem aktualnie na po prostu launcherze Robloxa i tutaj możemy wbić na jakąś grę, na przykład, słuchajcie, weźmy sobie ten, weźmy sobie Fightmana oczywiście, weźmy Fightmana, tylko gdzie jest Fightman, ja się pytam. Okej, popular i dobra, jest tutaj, słuchajcie, 14 osób, jest moc, wbijamy. I powinno zadziałać? Czy zadziała? No i działa, słuchajcie, wbijamy, elo, witam. Dobra, mamy, słuchajcie, Fightmana, działa jakoś. I słuchajcie, pamiętajcie, że nie możecie tego wyłączyć, tego VPN-a, bo inaczej, no, was po prostu wywali na nowo i no i tyle będzie, co nie? Więc aktualnie, jak widzicie, Fightman działa, będziemy robić update do Fightmana i będzie prawdopodobnie jutro, jak oczywiście Roblox wróci dla każdego, jak nie, no to jeszcze sobie poczekamy, ale my, słuchajcie, bierzemy się za robotę, żeby jak najszybciej był ten update'ik. No jak widzicie, działa, wszystko działa, nawet mogę sobie wbić, słuchajcie, do Roblox Studio. Też odpalę, czemu nie, żeby wam to pokazać oczywiście. Ja widzicie, Roblox Studio również możemy sobie wbić do takiego Fightmana.
I też mi, słuchajcie, to działa, więc no naprawdę kozak, możemy się wreszcie wziąć do roboty. No niestety aktualnie jest taką formą, że właśnie musimy być na tym VPN-ie, ale to nic nie zmienia, bo słuchajcie, fightman, jak widzicie, już działa, więc to jest strasznie fajnie. Ja się mega cieszę, bo wreszcie, słuchajcie, możemy normalnie grać. Także ja tu nic więcej nie likuję po prostu. Mam nadzieję, że wam się to spodoba i oczywiście użyjecie tego poradnika. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobał. No i tyle, trzeba powodzenia w wbijaniu, mam nadzieję, że to zadziała dla wszystkich za chwilę, bo no to jest naprawdę tragedia. Także no słuchajcie, ja wam mega dziękuję za oglądanie, jak to słuchajcie do końca, napiszcie hashtag Roblox w komentarzu, tu przy wszystko. Oczywiście trzymajcie się na Discorda, na Instagrama i do Google'owej, a widzimy się w kolejnym filmie, więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!